Kalili. A tak, tu! O! Oh, o! Oh. Oh, ale fleszy! Co jest? On ma celownik od Emelaita. To jest celownik emelite. Patrzcie, jakie Dzięki temu. Co oni robią? Wtaczą na głowę i sami królują te rundy sobie. Arby! Arby! Tańczy, tańczy, tańczy. Czemu nie siadł takiej, jej, smu, Czemu to nie siadło? Siemanko, z z tej strony oczywiście MLA. I chciałem wam tylko powiedzieć, że wszystkie te klipy są z mojego streama. A streamuję codziennie na Twitch TV ukośnik MLA. Linki do wszystkich sociali masz w opisie pod filmem. Pamiętaj zostawić łapkę w górę, suba, dzwoneczek. I bez zbędnego zapraszam cię do oglądania. Potem ma Tak, potem ma gra. Dobra, Wygrają bonusik? Nie, zabrakło headów. Ale 13, trzeba 10 sekund. <śmienicza> jest tak, Wygrali. Nie ma czasu, elo. Wygrali znowu. Sportowy <śmienicza> dal do przodu. Ej, ojej, co połączyć konto Twitchowe z rajatowym i oglądać 30 minut, to potem wykrzyknij OD. odebrać go. Mazin. Mazin i Khalil. Tak, ma pakę? Nie paka na, ale broń bierze. W 90 sekund będzie chował opa już. Chował opa, ok. I w taki W na. Wow. Dole, chyba się trochę, ale w na bombie chyba nie. O, oh, Ale fleść! Co jest? Ale owo na razie 5-0, absolutnie sublime. Full Zero Dobra Mako, dawaj, pokaż Marco coś. Ma celownik od a to jest celownik MLA. Bardzo jak je Dzięki temu. Ale znowu 10 sekund, mu zostaje na 1 na 5, no to nie wiem co zrobić, no le co? Prin, dzięki, ja teraz Des jakim go pikuje, ja nie widzę. Nie odpalam tą porę obywateli wcześniej czy odpaliłem tylko na użycie tego sytuacji, tej sytuacji, bo już nie wiem sam, zgubiłem się. Nie w nie, wszystkim nie, to śmierdzi 13-0 jakimś Ale moi drodzy To wygląda jakby DRX to nie miał wrócić na tej mapie, absolutnie ale robią, ale robią, ale robią moro. Jak on coś tutaj z tego wyciągnie, to shot'em dla niego. Jeden? Jeden, bo dobra, dobry Riven poleciał Aj, nice do od mzr era, ale to chyba będzie w końcu pierwsza runda dla DRX po tym time -aucie. I to zaczyna się comeback widzowie, comeback, kombek, comeback. Trzybieszek w puli, bo już rozdała wszystkie. Ja mam jeszcze 1275. Dobra, pierwsza runda. Follow, nie? Ciekawe czyli dzisiaj będzie pick widzów po tej 15-16. Ej, ten QCK jest mocny całkiem, chyba się wkurzył za tamto... uj. Patrzcie, Kalota. lota. Dobry ten Shock Dart nawet, nie? Tak, za bardzo mu nie zabrał HP ja chyba w sumie. A tak serio, jak dostać tam przewieszkę to ja dostanę ją... Nice. Uf! Ale gorący SRB. Okay. Nice try. W już nigdy go nie dostaniecie, więc też fajnie go mieć. Jako taki unikat. O, fajne zagranie, fajne, no. Tutaj mu zbaitował. pierwszym pikiem, ucieka i wtedy on dr ten drugi wychyla. Nie spodziewali, baj ten switch, fajnie. Został. Hej, oh. oni to spróbowali tą pistolkę, czy mi się wydaje? Chyba mi się nie wydaje. Dziękuję, Matt Blatter, za subika. Eee, dziękuję bardzo. I za pierwszy poziom high-trainer obliczony. Dziękuję bardzo. <grywka> Od się Paweł nie Ten Discord w takim ja razie działa cuda. Tak samo jak teraz Zest i Stack starają się uczynić cud, ale QCK jest czterema x i wyciąga to jednak dla Fury i to jest bardzo zawiadome. dla DR. Kurde, odgrzebać się z tego 10-3 po przegranej Fury będzie tragedia. <grywka> Nawet mówi. Może to jest coś jeden z tych osób. Uh, ale Midgrinder poszedł. A się trzy. szkoda, że tak laguje na transmisję. Czasem.

Okej, okay. dobra, w końcu jest jakaś runda dla DRX, tylko patrzcie, to był bonus dla Fury. oni nawet nie przekupili chyba żadnych broni I w DRX przeżył des na 60 HP to, to, to jest mega dobry bonus dla Fury. tragiczna informacja dla DRX w tym momencie Jak dzisiaj znowu to będzie git na niedroje Chyba jeszcze no, wyszedłem sprawy. Uh, on dał tu jeszcze dwa heady? A, no, dobra, Death strajdował No tutaj zabrakło jeszcze, kogoś. Okay. Okej, okay, dzięki. P jak PRX wczoraj przygrali 2 do 0, przygrali. Finalnie stromowali tego binda sobie. Rewillet, ile ci dasz odżetki? Ojojoj, szkoda. No i straj, jakby tam Kali zgarnął że to byłaby była inna szansa, ale no jest właśnie ok. Prawda, jeśli jest coś tak. O, uh. Uuu! Obscuring Vision. Uuu, right? jeszcze broń podniesiona, furia łopcy namadowana, Taka zebrana, ej dlaczego on nie podniósł fantoma, Kumał. bieraj broń mordo, ty mi Teraz padłeś po czasie chyba nawet, no nie wiem już sam, to, to powinno wystarczyć już, no nie musisz Dobra, no i on zdąży podłożyć teraz. Hmm. No. Ale no, no noża, Liżutko to było. Pragi robią to jeszcze losie. Dobra Mako jeszcze z respa. U Mako z respa, on przez smoke'a dwóch przeskonował. Dobra, no powinno być, już powinni to wygrać. Ok, Mako jest tak dobry. I Macie też wrażenie, że tak samo Mindflick na tej A3 bardzo dobrze grał. I zawodnicy na astrach bardzo fajnie grają. Bardzo dobrze nam już żony, będzie jeszcze to. Okej. Okay. No dawajcie, szybki dojazd, bo tu nie ma na co czekać. Co oni robią? Staczą im na głowę i sami królują te rundy sobie. Co to jest? Dlaczego? No my wadamy. Tylko ja liczę, nie wiem o. Nice. I pomylił się. David leci, nie? Ta, oh, sejwują te dwie broni, już. dokupią jakieś Stinger, na no ostatnim, czy coś. Będą musieli liczyć, że się uda. Dobra, prostu, więcej mi nie pozostaje. Sprawdzić. Uff. Uff. Oj. 13-11, cały comeback bez znaczenia. Arbi, arbi, Tańczy, tańczy, tańczy! Orbi! Czemu nie siadł taki ace? Czemu mu to nie siadło? Nice, ale Orbi ogarnął teraz co so jest? Czemu nie siadł mu ace? To byłby tak piękny ace w takim momencie, ale psycha ze że to wytrzymał Patrzcie to jeszcze raz. E, mu, ten ostatni frak mu nie siadł. tam on mnie zostawił mu chyba z 3hp oj, nie do wygrania runda już no i teraz furia wygrywa jedną w ataku i cały kompleks na nic cały ten wysiłek Uuu, ale to było clean teraz Ej, dobry flash, dobry flash. Ole, flecik idealny. Ole, wygrywają tą rundę. Utility idealne. Ej, oni chyba po prostu przeczytali w tym momencie, ja Wiecie, bo to wszystko zagrało idealnie w tym momencie. Wszystko idealnie już czytali, Mako już widzi plecy, Mazin daje. O! Oj. Nic prostszego dla Mako takiego fraga zdobyć. Powiedz, że to jest. że to mistrzostwa świata i że musisz oglądać. Od KD lekko. Tak, tak z innym. Bas się budzi. Bas zrobił największy step up w tym meczu. No RB jeszcze miał tamtą rundę przy 12-11, ale to on nie zrobił step up tylko on był cały mecz dobry. Ale Bas naprawdę miał 9-17, a chłop zaraz będzie otwierał Ale step up zrobił. 20 sekund. Oj. Nie jestem fanem tych ich pozycji w tej rundzie Nie wiem czy ba, jakoś backside plus na tym boxie, czy jakaś na ten nie dałaby im bardziej niż takie ustawienie na openie trochę Comeback zajebisty, no zasługuje na szacun, no no i przesąłka go zgarnia się Dawać, Na poście pod na poście U, Uh, daj budzisz się kuźwa, jedziesz jeszcze na plus wyjdziesz w tym meczu Uh, Już za bardzo dojechany, nice Koniec, koniec, 15 ale, Gwiazd, fajny split wyszedł. No, no i te zmisywane strzały to, to tragedia. Jestem w niż te. O, jeden, nice. Dobra lata, dobra lata. Gdzie gdzie jest ustawiony ten ziomą QCK, ale on nie dostanie tego. Nie dostała, nie do tego. So dawaj, dawaj. Uff. Będzie Rotka na, na. nie no, 30 sekund zostało. Oni się dupchają, Dają się tutaj dalej. Baz dostaje w plety zaraz. Nie, nie dostaje. Wcale nie dostaje. Koniec. 20 sekund, paka leży na lejnie. Ta niedaleko od ręki. koniec. GG. Taki kombek od Deryks z 8-0 na 16-14. Runda Darbiego przy 12-11. I ten indywidualny kombek od y, tego dziomka, od Baza. To im wygrało to. Brawo, brawo. Tacą to taki kombek. Z 8-0, 12-4 brutalnie. 12, 4, 8, 0 na 14, 16. Szacun. Wilka czady. Brawo, Derek, brawo.